A mnie znowu przywiało na pola. Na pola, które są, jak sami widzicie, bardzo interesujące. Sam żwir i to takiej różnorakiej wielkości. Z tego co wiem, w niedalekiej okolicy występują zarówno e, agaty, jaspisy, jak i skamieniałe drewno. Dzisiaj nie jestem przygotowany na takie szwendanie się, ale zauważywszy to z drogi, postanowiłem, że chociażby temu się przyjrzę, a nuż coś trafię. Przyznam się, że tą okolicę miałem już na celowniku od dłuższego czasu, ale jakoś tak nigdy nie było okazji tutaj się wybrać. Praktycznie nie trzeba chodzić na żwirownię, bo taki sam materiał znajduje się i tutaj. Dobra, pozdrawiam. No i mam chociaż jedną znajdkę z tego miejsca. Klocek skamieniałego drewna. A tutaj jakieś żyłki. Trochę za duże. Zastanawiam się, czy, czy jest to pełny przekrój, czy nie. Umyję to zaraz w aucie. To się okaże. Było to w momencie, kiedy już chciałem zrezygnować i zawracać. No ale często się tak zdarza, że właśnie w takiej chwili coś się znajduje.
Może damy mu trochę słońca. No i zobaczymy, czy jest to drewko.
Czy jest to coś innego? No już widzę, że drewko. Chciałbym, żeby był pełnego przekroju, ale tak chyba nie będzie.
Dosyć ciekawy okaz. Nie jest taki zwykły, monotonny, mimo tego, że jest to typowy klocuś, ale ma tutaj dosyć ciekawe wzorki.